Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oceniania reklam na spontanie. Odświeżę sobie teraz ekran, żeby mieć pewność, że reklamy, które zaraz zobaczę, są dla mnie nowością, przynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczymy, ile w ciągu najbliższych około 10, maks 15 minut uda mi się ocenić reklam. Lecimy z tym koksem. Ok. Eli Bierk. Reklama w języku angielskim i to wideo jest bardzo disturbing. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle na tym wideo? You wouldn't demand free product walking into your favorite Target store. So why are you training a list of non-buyers by growing your list with free PDFs or giveaways? Aha, dobra. I okej, dobra, jeżeli chodzi o samą tutaj tą treść wideo, bo na niej się na początku skupię. Sorki, ale moim zdaniem umieszczanie tak agresywnej animacji, kiedy użytkownik ma przeczytać tekst na filmiku, nie wiem, jak to inaczej nazwać, na gifie, nie jest najlepszym rozwiązaniem, ponieważ bardzo, bardzo mnie to dekoncentruje podczas próby zrozumienia, o co w ogóle tutaj autorowi chodziło, w tym przypadku autorce. Ok, jeżeli chodzi o opis, o tekst reklamy, ok, czyli dlaczego 95% ludzi, no nie wiem, skąd masz te dane, ale okej, skupia się na budowaniu listy poprzez danie czegoś za darmo, no bo to jest skuteczne. <laughs> Okej, że miała klientów, którzy mieli taką strategię freebie i co? Aha, i że potem te osoby, które otrzymały freebie, potem narzekały, że ojej, chcesz mi coś sprzedać. No cóż, no, moja marka osobista też na tym bazuje, wiele marek osobistych na tych bazuje i moim zdaniem takie rozwiązanie, czyli dajemy coś za darmo, często przez wiele lat, jest skuteczne. Ale okej, no widocznie ta osoba tak nie uważa. No ale dobra, co ona mi chce sprzedać? <laughs> Selling a tiny offer. <laughs> I mamy tutaj, że to jest all rights reserved, nie? Że ona sobie wymyśliła taką nazwę i tutaj nie możemy tutaj podrobić tej nazwy, bo jest all rights reserved. Okej, dobra, czyli ona po prostu tutaj, o to jej chodzi, że nie sprzedawaj komuś, nie dawaj komuś czegoś za darmo, tylko po prostu zaoferuj komuś tani produkt i w ten sposób pozyskać tą osobę. No, myślę, że ta strategia też jest całkiem w porządku, aczkolwiek dlaczego nie poszerzyć tego lejka, nie zwiększyć go, czyli najpierw mamy bezpłatny produkt, potem mamy tani, a potem już mamy coś drogiego.
No okej, no co kto lubi, natomiast moim zdaniem tutaj krytykowanie kogoś, bo bazuje na freebie, no jest słabe. Okej. I can help you figure out. Dobra, czyli najpierw sobie ponarzekała w całym tym tekście, że inni są beznadziejni, ale że ona jest super, bo ona ci pokaże, jak to sprzedawać. Nie za darmo dawać coś, tylko za jakąś cenę. O, i tutaj jest mój ulubiony amerykański landing page, czyli bardzo coś brzydkiego. Od razu mamy tutaj, że wow, to jest takie tanie i na pewno jest przecena z miliona dolarów na te 47. <laughs> Dokładnie. Tak, oczywiście to jest warte 2600 dolarów, ale teraz tylko za 47. Kurczę, no ten landing page jest taki jak każdy landing amerykańskiego guru, który sam siebie nazwał, czy właśnie w tym przypadku nazwała guru. Okej, dobra, no ja nie będę tutaj oceniać tego landinga, bo by nam to bardzo dużo czasu zajęło. On oczywiście jest trochę ładniejszy niż większość landingów, ale no bazuje w zasadzie na tych samych elementach, czyli tutaj mamy super wysoką cenę, ale tylko teraz jest tanio, plus mamy bardzo dużo gratisów, <laughs> hehe, które dostaniesz, jeżeli teraz tylko kupisz. I co jeszcze? I mamy, aha, okej, że była konsultantem odpowiedzialnym za plus 5 milionów dolarów przychodu. Znaczy, no ja ogólnie można też tak powiedzieć, że jestem odpowiedzialna za miliony dolarów przychodu. W przypadku dolarów, no to pewnie też było w okolicach 5-6 milionów. W przeliczeniu na złotówki w okolicach 20-30 milionów złotych. Natomiast ja się nigdzie tym nie chwalę. Dlaczego? Dlatego, że moim <laughs> zdaniem ja odpowiadam w niewielkim stopniu za ten przychód. Nie wiem, może w 10, w 20% maksymalnie. I dlatego nigdzie się nie chwalę takimi cyframi, ponieważ uważam, że to nie jest do końca uczciwe robienie to w taki właśnie sposób. Dobra, ale wróćmy sobie do tej reklamy. <clears throat> No, tak jak już wspomniałam, to wideo jest moim zdaniem tragiczne, totalnie beznadziejne. Jeżeli chodzi o tekst reklamy, moim zdaniem jest zbyt negatywny. Na początku tutaj autorka wspomina, jak to wszyscy są beznadziejni, a potem wspomina, że ona jest super zarąbista. No moim zdaniem to nie jest fajne i patrząc po małej liczbie reakcji, małej liczbie komentarzy, no to myślę, że ta reklama nie jest skuteczna. Ale kto wie, no ja bym takiej reklamy na pewno nie puściła. Zobaczmy sobie, do kogo była ona skierowana.
Minimum 25 lat, czyli nie mamy górnej granicy wieku, jak już wiecie, jeżeli oglądaliście moje poprzednie odcinki i w ogóle śledzicie mnie <laughs> więcej niż 2 dni, no to wiecie, że ja tutaj będę hejtować, ponieważ sorki, ale no to tak nie działa. W sensie, no w tą reklamę będą klikać dużo, bardzo często osoby powiedzmy 50-60 plus, które nawet nie mają pojęcia, co ta pani tutaj próbuje im sprzedać, plus raczej ich biznes nie opiera się na freebiesach. Także sorry, ale tutaj owszem, ta dolna granica wieku 25 lat jest w porządku, ale powinna być również górna granica wieku. To, co jest ciekawe, to to, że jest to reklama stricte skierowana na Polskę, czyli nie na cały świat, tylko na Polskę, czyli prawdopodobnie tutaj mamy w osobnych zestawach reklam lub też kampaniach różne lokalizacje, co jest jak najbardziej dobrą taktyką. Natomiast nie mamy tutaj żadnego innego targetowania, co tutaj no niestety muszę skrytykować. Owszem, Facebook poprawnie dotarł do mnie z tą reklamą, bo faktycznie ja mogę być potencjalnie zainteresowana tego typu produktem, więc to jest ok. Tutaj Facebook wykonał bardzo dobrą robotę, natomiast nie wiem, w jakim procencie ją dobrze wykonał, ponieważ nie mamy tutaj targetowania, także ja bym tutaj bardziej celowała w lookalike'a lub też w jakieś zainteresowania, ponieważ jednak mamy dosyć wąską pulę odbiorców, którzy byliby zainteresowani tym produktem. Dobra, lecimy sobie jeszcze w drugą reklamę jak najszybciej. Editor X. Ja chyba już widziałam wielokrotnie tą reklamę. Tak, no i tutaj muszę to skrytykować, ponieważ faktycznie chyba z 4 czy 5 razy już widziałam tą animację na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. No dobra, może więcej niż 4-5 razy. No. Także tutaj ewidentnie warto byłoby zwiększyć ilość kreacji w zestawie reklam, bo być może leci sobie tylko ta jedna, albo jest ich kilka, ale Facebook faworyzuje tylko to wideo, ponieważ no jest to wideo, w związku z czym daje to tanie aktywności, no bo wyświetlenie 3 sekund tego wideo, no to nie stanowi żadnego problemu, bo zanim ktoś w ogóle trafi w przycisk stopowania, <laughs> no to miną te 3 sekundy przynajmniej. Ale okej. Jeśli chodzi o tekst reklamy. Zbuduj responsywne strony z jak to się mówi po polsku? Wiecie, o co chodzi. Okej, dobra. Czyli to jest to bardzo, bardzo, bardzo prosty przekaz, czyli buduj po prostu strony, które są w bardzo łatwy sposób, za pomocą edytora. No fajnie, tylko że czy ja kiedyś opowiadałam o tej reklamie? Kurczę, nie pamiętam. Ale powtórzę w takim razie tak na szybko. No moim zdaniem tutaj jest jeden kluczowy błąd wynikający z tego, że do czego jest ten edytor? Do WordPressa, do, nie wiem, Shopify'a, do czegokolwiek innego. Czy to jest po prostu edytor w formacie, kiedy tworzymy sobie coś w HTML-u.
Nie wiem. To jest ważne dla osób, które tworzą strony internetowe, a jeżeli ktoś jest całkowitym laikiem, to on i tak się nie złapie na tą reklamę, ponieważ to będzie dla niego zbyt skomplikowane. Więc moim zdaniem tutaj brakuje informacji kluczowych dla osoby, która byłaby zainteresowana takim produktem. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze szybko na trzecią reklamę, z racji tego, że nie wiem, <laughs> czy nie oceniałam wcześniej tej reklamy. Ok, Gravity Blankets. Ja już wiele reklam tej firmy widziałam, ponieważ parę razy zdarzyło mi się kliknąć, ale tutaj na plus jest to, że ciągle widzę różne kreacje. Tej kreacji jeszcze nie widziałam. I co tutaj jest napisane w tym tekście reklamy? Zastanawiałeś się nad skutkami nieprzespanych nocy? Tak, to jest taki szczegół, ale prawdopodobnie większość osób, które widzą tę reklamę, to kobiety, więc może lepiej byłoby napisać zastanawiałaś się? No bo wiem, że to jest taki standard, że używamy męskiego rodzajnika, natomiast lepszą konwersję na pewno by dało zastosowanie <laughs> żeńskiego, bo wtedy jest to większa personalizacja odbiorcy. Dobra, no i no niestety tutaj bazujemy na negatywnych rzeczach, czyli zaburzenia snu, bla, bla, bla. Moim zdaniem nie jest to dobre rozwiązanie. Lepiej byłoby oprzeć swój przekaz tylko na czymś pozytywnym, czyli co ci da ta kołdra. Bazujcie na pozytywnych emocjach, a nie na negatywnych. Zresztą sam Facebook tych negatywnych emocji nie lubi, ponieważ ludzie nie lubią czytać, że są w czymś beznadziejni albo że mają z czymś problem. Lubią czytać o tym, że mamy dla nich rozwiązanie tej rzeczy. I na przykład tutaj mamy już w dalszej części tego tekstu, że sprzyja hormonu snu, dzięki temu pomożesz swojemu ciału szybciej zasnąć. No i to jest fajny tekst i warto byłoby go umieścić na samym początku, czyli nawet bez tego pierwszego zdania, które moim zdaniem jest bezsensowne, bo czy ludzie się faktycznie nad tym zastanawiają w taki sposób, jak tutaj to jest napisane? Raczej nie. Raczej najpierw coś odczuwają i potem zaczynają się nad tym zastanawiać. Także moim zdaniem to zdanie jest do wywalenia i warto byłoby po prostu umieścić na początku to zdanie, plus ewentualnie jeszcze jakieś takie naprowadzające. Ok, mamy tutaj, ewidentnie jest to... Czekajcie, ja spróbuję to kliknąć. Tak, to jest reklama utworzona w menedżerze reklam. No i ja zwykle hejtuję tego typu reklamy, jeżeli zawierają link w tekście, ponieważ przecież mamy tutaj link, tak? I mamy jeszcze UTM-a, a tutaj nie mamy UTM-a. W związku z czym podczas analiz w Google Analyticsie będziemy mieć niewłaściwe dane, ponieważ tutaj będziemy mieć dane jako źródło social, a jeżeli ktoś kliknie w grafikę, będzie miał źródło other. Także no, ja polecam po prostu napisać tutaj, dotknij w więcej informacji, by poznać, nie wiem, inne nasze produkty, czy coś w tym stylu, albo by skorzystać z promocji, bo to jest promocja. Jeżeli chodzi o samą kreację, no to ona jest chyba jakoś tak źle zbudowana, ponieważ Chociaż ona chyba jest w kwadracie, tylko tutaj reklama mi się źle wyświetla na komputerze, bo widzicie, mam tutaj paski białe po prawej stronie, ale prawdopodobnie jest to błąd Facebooka, a nie reklamodawcy, więc okej. Natomiast sama reklama, ja nie lubię takich kolaży, ale to jest tylko moje zdanie. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, no tak, mamy produkt, mamy cenę, mamy przecenę, kołdra obciążeniowa, no niby spoko, no. Aczkolwiek moim zdaniem ta kreacja się niczym nie wyróżnia, mnie by nie zachęciła do kliknięcia, ponieważ nie ma tutaj na tej grafice informacji, dlaczego właściwie miałabym w to kliknąć. Jest tylko informacja, że to jest kołdra obciążeniowa, no ale w sumie co z tego, nie? Czy wiesz, że ponad 50% Polaków ma problemy ze snem? No znowu bazujemy na negatywnych emocjach, czyli tak jak wspomniałam, warto byłoby napisać tutaj w tym nagłówku, że no na przykład, że dzięki temu twoja jakość snu poprawi się o 10%, czy coś w tym rodzaju. Dobra, dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Aha, dobra, jeszcze miałam sprawdzić, dlaczego ja to w ogóle widzę. No to samo, co mówiłam wcześniej. Spróbujcie targetować <laughs> te reklamy. Chyba że jest to akurat jakiś zestaw testowy do sprawdzenia szerokiego targetowania, no to spoko. Jeżeli chodzi o zakres wieku, moim zdaniem tutaj akurat jest w porządku. Także dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że czegoś się nowego dowiedzieliście na temat tworzenia reklam na Facebooku i targetowania. I do następnego odcinka. Cześć!